Dzień dobry. Znalazłam się dzisiaj zupełnie spontanicznie w pięknym miejscu. Jestem w Dolinie Baztan. Tutaj jest zaraz obok Park Naturalny Señorío de Bertiz. Spontanicznie, czyli tak, nie mam traka na G P S-ie, nie wiem dokładnie, gdzie chcę jechać. Nie znam tu tych terenów, to są wysokie góry, dość dzikie. Także zrobimy tak. W Señorío de Bertiz jest jedna trasa, którą można zrobić na rowerze. Wszystkie inne są dla pieszych, ale tą jedną można sobie pojeździć na rowerze. Więc tam sobie dzisiaj pojeździmy. Ale najpierw potrzebuję śniadania i gorącej kawy. Słuchajcie, jest trochę mgła, ona się podniesie z czasem. Jest trzeciego września, dziewiąta trzydzieści rano, całe jedenaście stopni. Jakby ktoś wam opowiadał jakieś herezje o gorącej Hiszpanii, to zdecydowanie nie tutaj. Zapraszam do Valle de Baztan. W ogóle Dolina Baztan to jest miejsce, w którym Dolores Redondo umiejscowiła swoją powieść Niewidzialny Strażnik i całą trylogię. Ja nie oglądałam filmu, nie wiem, jak zostało Elizondo i okolice pokazane w tym filmie. Książka była dość mroczna, także mm, można się spodziewać, że dolinę pokazano jako niekończące się lasy wiecznie ukryte we mgle. Ja wam chyba też coś takiego pokażę dzisiaj na początku, <laughs> ale potem zamierzam jechać na górkę, a na górce jest słońce. Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy tu. Rozumiecie już, dlaczego nie chcę się wypuszczać sama bez traka, prawda? Różowy szlak to mój w prawo. Trasa jest króciutka, ma osiem kilometrów w jedną stronę. Tam się potem wyjeżdża, chociaż ma trochę przewyższenia ze czterysta metrów na ostatnim odcinku. Tam się potem wyjeżdża na jakąś szosę. Coś tam jeszcze pokombinuję, jak mi się będzie chciało. A z drugiej strony mm, kasę z biletami do parku zamykają o czternastej. A ja bym do tego parku jednak weszła. A nie chce mi się potem czekać, aż ją kolejny raz otworzą. Także zobaczymy. Cała Dolina Baztan ma swój specyficzny mikroklimat. Jest bardzo blisko już od Oceanu Atlanty- Atlantyckiego. Jest ukryta w górach. To jest zawsze zaskakująco ciepło, dużo cieplej niż, niż nad samym oceanem. Jesień tu przychodzi dużo później, podczas gdy w innych częściach Nawarry mamy już piękną złotą jesień, to jest wciąż zielono prawie do listopada.
Dzięki temu mikroklimatowi ostatnim właścicielom Señorío de Bertiz udało się założyć tutaj swoisty park um, egzotycznych roślin. Przywieźli tu z całego świata masę gatunków, również parę gatunków zwierząt. Zmarli bezpotomnie, przekazując park um, rządowi Nawarry pod warunkiem, że zostanie on zachowany w takim stanie, w jakim go zostawili, nie zostanie przekształcony w rezerwat. I tak też się stało. Wyszło słońce, zrobiło się pod górkę, jest gorąco. Zamknięte, nie wyjdziemy z parku? Nie wyjdziemy. A, tamtędy by można wyjść. Nie otworzyli, widzę, bramy, ale wiecie, są takie drabinki porobione, żeby zwierzęta nie wchodziły i nie wychodziły. Ale my jesteśmy dwunożni, to damy radę. Jeszcze troszkę bardziej pod górkę pojedziemy. A co? Jak ktoś wam kiedyś powie, trasa jest króciutka, ma osiem kilometrów w jedną stronę, chociaż ma trochę przewyższenia ze czterysta metrów na ostatnim odcinku, to wiedzcie, że najprawdopodobniej nie będzie to najłagodniejszy podjazd, jaki w życiu zrobiliście. Ale wiecie co? Warto było. Ostatni prywatni właściciele parku Bertiz, Pedro Figa i Doña Dorotea Fernandez, oprócz tego, że byli bardzo zaangażowani w utrzymanie tutaj swego rodzaju rezerwatu i w ochronę środowiska, to odbudowali również wiele elementów już zniszczonych tam na dole w parku. A tam na szczycie z kolegi, na najwyższym szczycie tej doliny, wybudowali pałacyk letni. On w tej chwili jest, nie widać go tam za bardzo. On w tej chwili już jest nieużywany.
Dzień dobry, ja tu sobie tak spokojnie przejadę. Nie będziemy się nawzajem niepokoić. Śliczne jesteście. Miałam zjechać z powrotem parkiem, ale wyjątkowo nie lubię tras typu w tej z powrotem. A ta tutaj betonowa dróżka raczej nie ma, nie da się na niej zgubić. O, asfalt się zaczyna, cywilizacja totalna. A zawsze się coś nowego po drodze zobaczy, na przykład stado koni. Tylko nie rozumiem, dlaczego ja wciąż jadę pod górkę. Ja nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja słyszę wszędzie wokół dzwonki zwierząt. Tam w lesie też. Mamy krowy, mamy konie. Tam naprzeciwko widać właśnie letni pałacyk wybudowany na szczycie. A z kolegi jakieś stare caserio. No cudownie, wiecie co, jak tu śniegu napada, to musi być dopiero pięknie. Jestem niepocieszona, że nigdzie nie widać owiec. Ale przynajmniej teraz już będzie z górki. Jesteśmy już z powrotem w Oronos Mugairi. Patrzcie, jakie to piękne miasteczko. Stoimy nieźle z czasem, także podejdziemy jeszcze do parku. Tak jak mówiłam, ostatni właściciele Bertiz sprowadzili tu różnorakie gatunki roślin, które normalnie tu nie występują. Patrzcie, jakie piękne bambusy. Jeszcze jeden gatunek bambusa, tym razem czarny. Sekwoja.
Jeszcze jedna sekwoja. To jest iba. Nie wiem, co jest iba. Potem wam powiem, jak sprawdzę w internecie, jak to się po polsku nazywa. Przytachane z Japonii, gdzie rośnie w górach nawet do wysokości dwóch tysięcy metrów. Przepiękne, olbrzymie i siedzi tam w dodatku jakieś ptaszysko, które się co chwilę wydziera. I na tym kończymy naszą dzisiejszą wycieczkę po Señorío de Bertiz. Jak widzicie, zrobiło się bardzo ciepło. Bolą mnie nogi i jestem głodna. Także udam się na jakiś obiad. Do zobaczenia następnym razem. To nie jest kanał o zdrowym żywieniu.